Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League.
Cześć, witamy Was w nowym odcinku Hot or Not, z tej strony Jakub Schulz i Emilian Cichoń.
Witamy serdecznie.
Witamy Was tym razem w trakcie kolejki, no bo mamy podwójną kolejkę, jedną z niewielu do końca sezonu, no bo już zbliżamy się powoli do końca, do tej trzydziestej ósmej serii spotkań, no ale właśnie, jeszcze trochę tych meczów zostało, mamy jeszcze czas na obronienie przewagi lub, co ważniejsze w sumie, nadrobienie strat, więc dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak rozplanować te pozostałe kolejki, jak ustalić transfery po to, żeby zyskać jak najwięcej punktów. No i właśnie, pochwalcie się jak co tydzień w komentarzach tym, jaki mieliście wynik. Jeśli mieliście ponad sto punktów jeszcze przed meczem Brighton United, to zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, to oczywiście też. No i jak zwykle, jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście zadawajcie je, postaramy się odpowiedzieć na wszystkie. Zaczniemy tak jak zawsze, czyli od tego, jak nam poszło. No teraz jeszcze przed końcem, Emilian, powiedz, czy jesteś zadowolony do tej pory z tego, jak potoczyły się losy twoich zawodników, czy jednak liczyłeś na więcej?
No, wybijał mnie setka już nawet pomimo tego, że jeszcze kolejka nie zakończyła się.
O.
Co prawda po minusie mam dziewięćdziesiąt siedem punktów, ale no wiadomo, jeszcze mam pięciu piłkarzy do gry. I zakładam, że większość z nich wyjdzie i nie zrobi niczego głupiego typu samobój czy czerwona kartka. Yy, ogólnie jestem zadowolony, Mahrez mi oddał chociażby po tym, jak go kupiłem dwie kolejki temu i nie gram w sumie, więc jestem zadowolony, że mi wyszła chociaż jedna różnica. Przede wszystkim wszedł mi jako różnica kapitan, bo miałem Mohameda Salaha. Yy, trochę fartownie, bo koniec końców to były dwa gole z, z dwóch karnych, więc yy, no, przy golach Haalanda i tutaj miałem sporo szczęścia, że w ogóle mam zieloną strzałkę, bo przez większość kolejki miałem czerwoną. Yy, ale w sumie nawet jakbym miał Haalanda na kapitanie, to i tak mógłbym mieć czerwoną strzałkę, bo jego posiadanie efektywne było ponad dwieście procent, więc typowo yy, trochę smutne w tym sezonie, że musimy ciągle liczyć na to, że Haaland będzie jakąkolwiek różnicą w kolejce, a niżeli to, że będzie po prostu zwykłą opcją na opaskę. No ale ogólnie jestem zadowolony, trochę boli to, że mam na przykład Solankę na ławce, którego myślałem, by dać do składu kosztem Trippiera, ostatecznie postawiłem na Trippiera. No i to, że Ederson losowo stracił skład, co jest dla mnie no, zabawne, bo miała to być najpewniejsza opcja ze wszystkich piłkarzy City. Jak widać, nawet on może zostać zrotowany w środku sezonu.
No u mnie co tu dużo mówić. Przetrzymałem free hita do tej kolejki, liczyłem na duże punkty, a Emilian jak na razie bez free hita <laughs> ma więcej oczek. Gdybym miał jeszcze Edersona, to bym zaliczył swoistego hat-tricka, no bo mam Kevina De Bruyne i Diogo Jota. Ja zaryzykowałem po tej ich dobrej formie przed tymi meczami. Liczyłem na to, że trenerzy jednak na nich postawią i będą Naprawdę duże zwroty, no ale cóż, De Bruyne nie zagrał ani razu, a Jota zagrał raz. Chociaż Jota tą bramką dającą zwycięstwo Liverpoolowi troszkę się odpłacił. No mimo wszystko tragedii nie ma. Obrona City, obrona Liverpoolu i United oddała punkty. Mamy jeszcze spotkanie United i Brighton, no i tutaj mogę jeszcze trochę sobie ten bilans nabić. Tragedii nie będzie, no ale nie da się ukryć, że liczyłem na więcej. No ale to, co już było, czy jeszcze będzie w sumie dzisiaj, e, obchodzi nas trochę mniej niż to, co czeka nas w przyszłych kolejkach. Tak jak powiedziałem, e, to już tak naprawdę finish. Tutaj nie ma już co kalkulować. E, jeśli e, walczycie z waszymi rywalami w miniligach, jeśli jesteście niżej, no to tutaj trzeba już przypuścić taki ostateczny atak. Do tego będą nam potrzebne naprawdę pewne opcje i też zawodnicy, którzy niekoniecznie ma, są bardzo popularni. Zawodnicy, którzy mają mniejsze posiadanie, będą kluczowi, no bo to oni pozwolą nam nadrobić ten dystans. Co do reszty sezonu też ważna jest, ważna jest ta strategia po prostu. Zostaje nam niewiele wolnych transferów, raczej minusować nie chcemy, no i jeśli mówimy o chipach, my zakładamy w dzisiejszym odcinku, że już te chipy wykorzystaliście, no bo jednak tyle tych okazji wcześniej było, że raczej ich do tego momentu nie przetrzymaliście, ale jeśli one zostały, no to oczywiście tutaj mamy podwójną kolejkę trzydziestą szóstą i raczej już lepszych okazji nie będzie. Wykorzystajcie je wtedy, jakiekolwiek z tych chipów wam zostały, no bo dłużej już nie ma co, nie, dłużej już nie ma co czekać. Ale no tak jak powiedzieliśmy, tych chipów raczej już wam nie zostało, to na pewno jakiś bardzo, bardzo mały procent z was, ale mamy te wolne transfery. No i właśnie, teraz już musimy patrzeć tak naprawdę długo i krótkoterminowo, no bo do końca sezonu zostało tak mało kolejek, że te transfery, no już zakładamy, że do trzydziestej ósmej kolejki będą nam grały i właśnie Emilian. Myślę, że możemy tak po kolei przejść po tych najlepszych naszym zdaniem opcjach, które powinniście rozpatrywać w kontekście transferów. Jak myślisz, od kogo zaczniemy?
No powiedziałbym szczerze mówiąc, że najlepiej to chyba zachować transfer, bo ta trzydziesta piąta kolejka ma według mnie potencjał na bycie najnudniejszą w tym sezonie, bo tak naprawdę jeżeli nie graliście free hita chociażby w trzydziestej czwartej kolejce, to, to macie skład szablonowy raczej i najzwyczajniej w świecie ten szablonowy skład ma w następnej kolejce, czyli trzydziestej piątej też dobre mecze, więc tutaj raczej większych zmian nie musicie, ewentualnie posadzić kogoś z Newcastle.
No tak.
Dodatkowo następna kolejka, w sensie trzydziesta szósta to jest podwójna kolejka, więc raczej chcemy mieć dwa wolne transfery na tą kolejkę, żeby wybrać najlepsze opcje, czy to na tą, czy na następną, bo oczywiście jeszcze jest trzydziesta siódma. Więc ogólnie ja bym polecał, jeżeli nie macie większych problemów, zachować transfer i po prostu zastanowić się nad ruchami w następnej kolejce. Zwłaszcza w kontekście Newcastle, bo tutaj wybór napastnika, który będzie pewnie też waszą opaską na tą podwójną kolejkę, jest tutaj Możliwe, że nawet kluczowy, ale ogólnie jeżeli chcecie wy-, wykorzystać w tej kolejce transfer, to na pewno warto właśnie stawiać już na kogoś z podwójną kolejką, czy to trzydziestą szóstą, czy to trzydziestą siódmą. I wydaje mi się, że Brighton jest najlepszą opcją, ponieważ gra po prostu w obu tych podwójnych kolejkach i obstawiam, że Kaoru Mitoma jest chyba najlepszą opcją ze wszystkich, ponieważ już zaliczył resta, więc powinien grać do końca sezonu. Solly March, nagrywamy to jeszcze przed meczem z United, jeżeli na przykład Solly March usiądzie na ławce, to też będzie pewniakiem do składów naszych, ponieważ będzie właśnie już zrestowany, chociaż ta zmiana w pięćdziesiątej piątej minucie i potencjalna na przykład, nie wiem, zmiana w siedemdziesiątej z United też może zwiastować to, że on już raczej nie będzie siadał do końca sezonu. I raczej jeśli chodzi o Brighton, to tylko te dwie opcje bym dokupywał na obecną chwilę. Wiadomo, jest Estupiñán ostatnio, asysta i był bardzo blisko bramki, ale jednak patrzymy na tą podwójną kolejką trzydziestą szóstą, no i widzimy, że to jest ostatecznie Arsenal i Newcastle, więc tutaj no nie widział, nie widzę tutaj wielu czystych kont, czy to nawet punktów z przodu, ponieważ raczej zakładamy, że będzie o to trudno, zwłaszcza że to są dwa wyjazdy. Nie wiem, w następnej kolejce Brighton gra w podwójną kolejkę City, więc też tutaj ciężko będzie o C S A, więc raczej bym teraz nie skupiał się na obronie Brighton. Jeszcze jest kwestia McAllistera, ale chyba też bym na razie niego nie szedł, ponieważ ostatni mecz pokazał dobrze, pokazał, ogólnie pokazał, że rezerwy Brighton mają spory potencjał, więc tutaj warto, że tutaj De Zerbi może rotować i może to jest nawet warto pod koniec sezonu. A że będzie rotował, to może oznaczać to na przykład, że Enciso zagra sobie na dziesiątce albo jakiś Undav i wtedy McAllister wróci na szóstkę, nawet bez tego, że Veltman na przykład wróci po kontuzji, chociaż on chyba znowu nabawi się urazu, więc tutaj no McAllistera powoli odpuszczamy, czy nie wiem, czy bym sprzedawał, ale na pewno bym miał go z tyłu głowy, że warto się z nim żegnać.
No tak, nawet w kontekście tego McAllistera, kto wie, czy Pascal Gross nie jest w tym momencie lepszą opcją, no i z mniejszym posiadaniem. Na początku sezonu Niemiec miał naprawdę bardzo fajny run, tam bardzo dużo punktów miał, no i teraz znowu wrócił do formy i jeśli chcecie szukać takiego wariacika, no to kto wie, czy Pascal Gross nie byłby ciekawą opcją. No ale oczywiście Mitoma i March najpewniejsze piki. Z defensywą, no to pewnie albo Estupiniana, albo Steele'a już macie w swoim składzie, więc potrojenie Brighton oczywiście do końca sezonu to jest bardzo dobra opcja przez te dwie podwójne kolejki. Skoro powiedzieliśmy o Brighton, wspominałeś o napastnikach Newcastle i myślę, że to jest kolejna e, bardzo ważna sprawa, bo tutaj e, e, Sroki są w tak dobrej formie, że po prostu nie można tego e, pominąć. Każdy z nas ma raczej defensora albo dwóch defensorów Newcastle przez to, jak oni prezentowali się w, w, w początkowej części sezonu. No Trippier to jest absolutna po, po, podstawa szablonu.
A do tego czy to Botman, Schär, czy Burn, jest jeszcze też przecież Nick Pope. No ale właśnie Newcastle w defensywie już tak nie bryluje. Czystego konta oni nie zachowali od ho, ho, ho bardzo dawna i generalnie w defensywie ta dyspozycja mocno spadła, ale nic w przyrodzie nie ginie i właśnie ta świetna forma defensywna przerodziła się w totalne bogactwo w ataku. Czy to Callum Wilson, czy to Alexander Isak, czy nawet Joelinton z niższej pozycji, no po prostu Newcastle strzela na potęgę i naprawdę powinniśmy myśleć, nawet nie myśleć, po prostu trzeba mieć kogoś z ofensywy Newcastle na tą końcówkę sezonu, bo to po prostu będzie nas kosztowało punkty. Jak myślisz, Emilian, kto jest najlepszą opcją spośród tego zestawienia?
No patrząc na formę Wilsona w ostatniej kolejce, to bym się nie zastanawiał, zwłaszcza że w sumie ma o wiele lepsze liczby od Isaka, pomimo tego, że gra w zasadzie mniej od Szweda, więc tutaj tym bardziej, nawet jeżeli by wszedł któryś z meczu z ławki, to wciąż jest spory potencjał na punkty. Zresztą w tych ostatnich meczach to pokazuje. Tylko tak jak tutaj wspomniałem, teraz le-, lepiej bym, wolałbym zachować ten transfer i kupić go dopiero na tą podwójną kolejkę, zwłaszcza że w tej następnej grałem, w tej nadchodzącej grałem z Arsenalem, więc tutaj też nie wiem, czy jest potencjał na wiele goli ze strony Newcastle, ale na pewno warto mieć z tyłu głowy to, że trzeba po prostu kupić albo Wilsona, albo Isaka. Wilson ma też tą przewagę, że wydaje mi się, że powinien mieć dalej karne. Co prawda Isak ostatnio wykonywał i wykorzy-, wykonał je dobrze, więc tutaj zakładam, że no Isak jest na pewno wysoko w tej hierarchii, ale nie zakładam, że Wilson tak łatwo te karne odda, zwłaszcza że no po prostu chyba nie grali jeszcze i nie, znaczy nie grali jeszcze chyba w tym sezonie w tym samym momencie na boisku, kiedy była okazja na rzut karny, więc też nie jesteśmy tego pewni, ale zakładam, że Wilson daje ma te karne jako pierwszy w ogóle ze wszystkich zawodników Newcastle.
No tak, no i też inny argument jest taki, że to jednak Callum Wilson jest tą centralną postacią w ataku, a razem, ale kiedy grają we dwójkę, no to Isak bardziej gra jako taki ten zawodnik na lewej stronie, co oczywiście nie zmienia faktu, że wciąż stanowi wielkie zagrożenie, ale biorąc pod uwagę właśnie i tą większą szansę na karne i formę w ostatnich spotkaniach, to jednak Callum Wilson wydaje się zdecydowanie lepszą opcją, tak jak Emilian powiedział, w następnej kolejce Arsenal, więc możemy się wstrzymać, ale od tej podwójnej kolejki myślę, że Wilson to powinien być taki bardzo szablonowy ruch. Powiedzieliśmy o Newcastle, o Brighton, myślę, że możemy przejść do lidera ligi. Manchester City e, zwyciężył znowu, nie zgubił punktów e, ku rozpaczy fanów Arsenalu. No i właśnie, o Erlingu Haalandzie nie ma co rozmawiać, ale e, mamy zdecydowanie dużo więcej opcji spośród obywateli. I Emilian, jak uważasz? Bo tutaj czy w pomocy, czy w obronie, czy nawet w ataku są inni zawodnicy, których powinniśmy rozpatrzeć.
I do końca sezonu myślę, że sam Erling Haaland niekoniecznie wystarczy. Kogo w pierwszej kolejności byś rozpatrzył spośród podopiecznych Pepa Guardioli?
No chyba ostatecznie Grealisha, przez to, że jest pewny skład y, oraz to, że mimo wszystko punktuje. Może nie tak okazale jak y, kilka kolejek temu, ale dalej to są jakieś punkty. Y, jedynie obawiałbym się tego, że w tych ostatnich meczach y, zagrał po prawie dziewięćdziesiąt minut, więc tutaj ta ryzyko ławki jest spore. Koniec końców. W tej ostatniej kolejce, ostatnim meczu z gola strzelił Nathan Ake. Wiadomo, że Ake jest pewniakiem, kiedy jest zdrowy, więc tutaj liczymy na to, że już po tej kontuzji nie ma ani śladu, więc będzie po prostu grać regularnie. Wydaje mi się, że, jest, że może być nawet lepsza opcja od Stonesa, ponieważ Stones, no, problemem Stonesa jest to, że nawet pomimo tego, że gra świetnie, ma dużo sytuacji bramkowych, to nad jego głową ciągle wisi widmo zmiany w czterdziestej piątej czy tam pięćdziesiątej piątej minucie, jak to było kilka meczów temu. Teraz zagrał trzy komplety minut z rzędu, więc raczej bym celował wśród obrońców na przykład właśnie w tego Ake. I jeżeli byście szukali różnic, to na pewno warto obserwować Mahreza i Alvareza. Polecaliśmy ich już w zeszłym odcinku, jeżeli chodzi o opcję bardzo ryzykowną na to następną kolejkę. Ostatecznie oboje, obaj zrobili dwucyfrówki, więc warto było. Do tego kontuzję dalej nie wyleczył jeszcze Kevin De Bruyne, więc możliwe, że Alvarez jeszcze ma ten skład na następną kolejkę, więc tutaj też warto go rozważyć, zwłaszcza że City gra jako pierwsze razem z kilkoma innymi drużynami w tej trzydziestej piątej kolejce, więc może jakieś przecieki będą przed deadline'em, jeżeli na przykład macie, macie jakieś plany transferowe i po prostu możecie sobie wykorzystać, wykorzystać jeden transfer na, na napastnika, by go na przykład w następnej kolejce ewentualnie sprzedać, to na przykład Alvarez może być super różnicą jako dodatek właśnie do Haalanda. Z Mahrezem bym raczej tak nie szarżował, ostatnie dwa mecze zagrał, ale obawiam się, że no, w tym meczu z Leeds możesz usiąść na kosztem, nie wiem, Fodena chociażby, który wszedł i, do, i strzelił gola, czy to kosztem Gündogana, który w ostatnim meczu usiadł i Bernardo Silva zajął jego pozycję, więc tutaj ten Mahrez może ostatecznie usiąść. No ale ogólnie dalej, jeżeli szukamy opcji City, to raczej Grealish, ale raczej bym się jeszcze wstrzymał do tej trzydziestej siódmej kolejki, jeżeli już.
No tak, no nic, do, nic dodać, <laughs> nic ująć. Tutaj myślę, że nie ma co rozwijać. Emilian bardzo dobrze podsumował. I skoro jesteśmy w Manchesterze, no to możemy przejść do tej czerwonej części e, miasta. Co do United, no to Rashforda raczej każdy z nas ma. Shaw jest bardzo popularną opcją. A co z pozostałymi zawodnikami stali Erika ten Haga? Myślę, że Bruno Fernandes, no to to jest taka bardzo dobra opcja. Ja tutaj bardzo ubolewam, że na tym free hicie postawiłem jednak na Kevina De Bruyne, a nie Bruno Fernandes, Bruno Fernandesza. To był taki mój dylemat. No i niestety już nawet przed tym meczem z United z Brighton mogę powiedzieć, że Bardzo źle wyszedłem na tym ruchu, no bo przecież Bruno w pierwszym meczu podwójnej kolejki strzelił. Teraz jeszcze nie wiemy, czy coś tam dołoży z Brighton, ale generalnie Portugalczyk jest w wysokiej formie. No i co do Portugalczyków, no to mamy jeszcze Diogo Dalota. Jeśli on nie zagra z Brighton, no to możemy być raczej pewni, że do końca sezonu po tym reście będzie miał skład, no a w takim wypadku z defensywy United to jest zdecydowanie najlepsza opcja. Ja miałem Lindelofa na, na free hicie, zaliczył czyste konto, no ale jednak Dalot w ofensywie oferuje kompletnie inny potencjał, zresztą strzelił niedawno bramkę i myślę, że jeśli szukacie defensora, no to właśnie Portugalczyk powinien być bardzo, bardzo dobrą opcją i powinniście go rozważyć. Jak uważasz, Emilian?
No tak jak wspomniałeś, tutaj ważne jest to, żeby najlepiej dostał z Brighton Resta, ponieważ ostatnio gra wszystko. Jeszcze w tym ostatnim odcinku wspominaliśmy, że jeszcze grał sto dwadzieścia minut w, w Pucharze Anglii, więc tutaj Portugalczyk może być lekko zmęczony, chyba że ma te same geny, co, te same portugalskie geny co Bruno, że może grać cały sezon i nie, nie boi się kontuzji ani zmęczenia, więc chyba że ewentualnie z takiej gliny jest ulepiony Diogo Dalot, ale wydaje mi się, że jeżeli zagra kolejne dziesięć minut albo ponad osiemdziesiąt z Brighton, to raczej tutaj miałbym na uwadze to, że w każdej chwili może usiąść, zwłaszcza że no, na tej lewej obronie może zagrać normalnie Malacia czy Shaw, jeżeli nagle by Maguire dostał skład.
No tak. Powiedzieliśmy o United, teraz nie wiem, może Liverpool. Liverpool zwyciężył z Fulham jeden zero, chociaż no to zwycięstwo przyszło w bólach. Mohamed Salah, Salah wykorzystał karnego, no to jest dobra informacja pod tym względem, że strzelił karnego z Tottenhamem, teraz znowu wykorzystał jedenastkę i już możemy być pewni, że te rzuty karne zostaną w jego obowiązku. A jeśli chodzi o Egipcjanina, no to jest na pewno bardzo duża zaleta. Kosztuje on niemało, więc te jedenastki są bardzo ważnym atutem i tutaj bez nich na pewno jego potencjał byłby dużo mniejszy. Salah jest pewniakiem na prawym skrzydle, no bo tylko on jest lewonożny, ale jeśli chodzi o pozostałe dwa miejsca w ataku Jurgena Kloppa, no to tutaj <laughs> mamy naprawdę duży ból głowy. Niemiec ma naprawdę bardzo dużo zawodników do wyboru i pytanie, jak tutaj ten atak zestawi. Nunez zagrał z Fulham i prezentował się bardzo słabo. Myślę, że tutaj po tak długim, tak długim okresie, kiedy nie występował w pierwszym składzie, dostał miejsce w pierwszej jedenastce, totalnie nie wypalił, więc raczej Klopp wróci do zestawienia bez niego. Na lewym skrzydle świetnie zaprezentował się Diaz i myślę, że to może być właśnie bardzo fajny, ryzykowny pik do końca sezonu. Kolumbijczyk wyglądał świetnie, ma bardzo mało posiadanie przez ten wcześniejszy uraz i tutaj można z nim zaryzykować, bo oferuje naprawdę duży potencjał. A co do środka ataku, no to mamy Gakpo, mamy też Jotę, który może grać zarówno na lewej, jak i na lewej stronie, jak i na środku. No i pytanie, wiemy też, że Diaz wrócił po urazie, nie jest w stu procentach e, e, sprawny, tak jak powinien być e, od początku sezonu, gdyby gdyby nie wypadł. Jota też miał lekki uraz, no i niestety nie zagrał od pierwszej minuty w, obu meczach, na co ja bardzo liczyłem. A Gakpo, Gakpo wygląda fantastycznie, no i to jest taki naturalny następca, następca Firmino na środku, więc te dwa miejsca obsadzą raczej ci trzej zawodnicy, a jest też jeszcze Nunes, Nunez, który jakieś minuty musi otrzymać, więc jeśli chodzi o Liverpool, to poza Salahem i Trentem Alexandrem Arnoldem, który jest oczywiście pewniakiem, mamy naprawdę bardzo duży ból głowy i kto wie, czy przez tę rotację może tego potrojenia Liverpoolu nie odpuścimy, mimo tego, że The Reds mają fajny kalendarz. Ty, Emilian, będziesz szukał jakiejś trzeciej opcji, czy pozostawisz sobie te dwie pewne i nie będziesz ryzykował?
Jeżeli do końca sezonu miałby Liverpool jakąś podwójną kolejkę, to bym się zastanawiał, ale że grałem po prostu pojedyncze mecze, to raczej będę się skupiał na kimś, kto będzie miał dwa jeszcze. Do tego obawiamy się tej rotacji, bo jednak o ile Salah gra praktycznie wszystko po dziewięćdziesiąt minut, dzisiaj zszedł wcześniej, ale już osiemdziesiąt plus to i tak jest dużo, to, to nie jest problemem, ale jeżeli biorę na przykład innego zawodnika i on ma praktycznie w każdym meczu ryzyko tego, że zostaje zmieniony w pięćdziesiątej dziewiątej minucie, bo w sumie Klopp sobie upodobał ostatnio tą minutę, no, no to jest trochę ryzykowne. Jeżeli już bym ryzykował właśnie z kimś, to raczej z Gakpo, ponieważ po prostu wygląda najlepiej, dostaje ostatnio sporo pochwał. Broni się liczbami, więc jeszcze w tym ostatnim meczu dostał właśnie resta, więc raczej do końca sezonu powinien grać dużo. Wydaje mi się, że Liverpool do końca będzie grał Ligę Mistrzów, więc też raczej nie liczymy na to, raczej nie, może, raczej nie będę się spodziewał tego, że tam gdzieś do końca będą jakieś rotacje, bo już nie będzie grano o nic, więc no na pewno Gakpo obstawiam, że będzie miał po Salahu drugi, będzie jako drugi z najpewniejszymi minutami. I raczej bym nie szedł w Jotę przez to, że to jest napastnik i to dosyć drogi, a no wiadomo, że już mamy Haalanda, mamy pewnie na przykład Salah albo De Bruyne po tej kolejce, mamy Trenta, więc tutaj ten budżet może być problematyczny, żeby upchnąć jeszcze kogoś z ofensywy, zwłaszcza że tak jak tutaj wspominaliśmy, raczej będziemy szukać napastników Newcastle na tę najbliższą kolejkę, więc tutaj też ten slot jest raczej zablokowany.
Dokładnie tak. No to kto nam jeszcze został? Myślę, że w Crystal Palace mamy kilka fajnych opcji, takich mocno różnicowych. No i tu głównie o, pomoc, o czym też mówiliśmy w poprzednich e, odcinkach. Mamy Eze, mamy Olise, e, mamy Jordana Ayew, którego ty sobie upodobałeś, no i też e, Wilfried Zaha. Powoli nam tu wraca do grona ciekawych opcji. Jak uważasz, e, kto będzie tutaj najlepszym zawodnikiem do wyboru i czy ty sam kogoś z Crystal Palace masz? Bo ja akurat Eberechiego Eze mam w składzie, no i zobaczymy, czy tutaj mi odpłaci punktami.
No Zaha niestety chyba trochę słabnie jako opcja, bo nie wiem, czy nie stracił kartek w sumie, bo te ostatnie meczu Eze przejął jedenastkę.
No to tak.
Chyba że to po prostu wziął Eze, bo po prostu chciał i tyle. Bo wydaje mi się, że Zaha też miał jakieś problemy zdrowotne pod koniec meczu, więc tutaj może to kwestia tego, że po prostu nie czuł się na siłach, nie wiem. No ale tak czy siak, jeżeli Eze jeszcze do tych kapitalnych liczb i formy dołoży, żeby rzuty karne to naprawdę za pięć i pół. Jeżeli ktoś szuka różnicy, to na te ostatnie kolejki może być super opcją. Bo obawiałbym się właśnie tylko tego, że Palace może już powoli myśleć o wakacjach, bo w sumie już spadek ani europejskie puchary im nie grożą. No ale chyba tutaj jest trochę problematyczne to, że z jednej strony możemy liczyć na to, że skoro Roy Hodgson jest do końca sezonu, to raczej nie będzie myślał o przyszłości. Nie będzie na przykład szukał jakichś nazwisk, które mogą teraz się ograć i być opcjami na przyszły sezon, więc będzie grał po prostu najsilniejszym składem w każdym kolejnym meczu, bo po co w sumie rotować. No ale z drugiej strony Roy Hodgson może też podejść do tego tak, że skoro go tu nie będzie, to może dawać szansę rezerwom, bo w sumie jak już może, to niech po prostu ktoś sobie jakiś junior zadebiutuje. Jest tutaj ciężko to wskazać, ale tak czy siak obstawiam, że Eze będzie grał, zwłaszcza przy tym kalendarzu, co prawda to, ten Tottenham trochę średni jest na początek, ale wiemy jak, w jakiej formie jest obrona Tottenhamu, więc tutaj na luzie bym się nie obawiał, że ten mecz może być trudno o, o punkty z przodu. Eze czy Olise, czy nawet Ayew mogą być super różnicami. Z Zahą się wstrzymał, zwłaszcza że jest po urazie, więc może będzie trochę rzadziej grał po tym powrocie, nie wiem, ale ogólnie Eze na pewno by miał wysoko na liście życzeń, jeżeli by szukał jakiegoś taniego pomocnika.
Dokładnie tak. No i nie wiem, na sam koniec możesz, Emilian, opowiesz coś o Tottenhamie, czy też widzisz jakieś tam opcje ciekawe i warte rozpatrzenia, czy jednak byś odpuścił podopiecznych caretakera Masona?
No, Heung-min Son wygląda ostatnio dobrze, zaczął punktować w końcu. Tylko potem patrzymy na jego cenę jedenaście i pół miliona i w sumie przy Bruno, który jest dwa miliony tańszy, przy De Bruyne, jeżeli wróci zdrowy, czy, czy przy Salahu, to kompletnie nie opłaca się w niego inwestować. Chyba że typowo szukać jakiejś kompletnej różnicy, żeby, nie wiem, nadgonić jakiś milion overalla i liczycie, liczycie na to, że jakimś Sonem właśnie to zrobicie. To ewentualnie można ryzykować, ale koniec końców grałem jeszcze na przykład z Aston Villą czy z Brentfordem, więc tutaj też te punkty mogą być problematyczne. Miałbym Sona na pewno na liście życzeń od przyszłego sezonu, bo przy obecnej formie nie zdziwiłbym się, jeżeli by dostał w przyszłym sezonie cenę, nie wiem, dziewięć i pół chociażby, a przy jakimś poważnym i sensownym trenerze to może być naprawdę super opcja na nowy sezon, ale no na, na chwilę obecną, jeżeli nie macie jakichś ponadprogramowych kilku milionów w banku, to raczej bym nie ryzykował.
No dzisiaj wybiegamy do końca sezonu, planuję, ułożyliśmy sobie taką watchlistę zawodników, których powinniśmy obserwować i w których będziemy celować w następnych, w następnych kolejkach, ale tak daleko w przyszłość to chyba bym nie wybiegał. No co, myślę, że omówiliśmy wszystkich najważniejszych, najważniejszych zawodników, którzy są warci uwagi. Zatem przypominamy Wam, zadawajcie pytania, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje i słyszymy się po następnej kolejce. Życzymy Wam zielonych strzałek. Do zobaczenia. Cześć!